Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Wójtowicach pod Grodkowem. Dzisiaj jest 13 maj 2024 roku. Chciałem Państwu zaprezentować odmianę kukurydzy DKC 3400. Jest to kukurydza średnio wczesna FAO 240-250, ziarno typu dent, kolba typu fix. Kukurydza średnio wysoka, która charakteryzuje się tolerancją na warunki stresowe spowodowane suszą. Kukurydza DKC 3400 posiada gen HT1, który charakteryzuje się tolerancją na niektóre rodzaje patogenu wywołującego żółtą plamistość liści kukurydzy. Odmiana jest, można powiedzieć, idealna do siewu na wszystkich glebach, tak? Poprzez gleby słabe i mozaikowate. Odmiana DKC 3400 jest dostępna wyłącznie w firmie AGROAS. Serdecznie zapraszam do kontaktu z przedstawicielami w celu zakupu tej odmiany, a Państwa zapraszam na poletka demonstracyjne, które będziecie mogli zobaczyć podczas imprezy AgroCzas, która odbędzie się 5 i 6 czerwca 2024 roku. Serdecznie zapraszam.